Polignano a Mare, klejnot wybrzeża Apulii, jest jednym z najbardziej fascynujących i sugestywnych miejsc we Włoszech. Historyczne centrum Polignano a Mare to prawdziwy labirynt wąskich uliczek, które wiją się między białymi kamiennymi budynkami, ukwieconymi balkonami i zapierającymi dech w piersiach widokami na morze. Jedną z głównych atrakcji jest właśnie kościół Santa Maria Assunta. Niespiesznie posuwając się tymi uroczymi uliczkami zbliżamy się do placyku, gdzie stoi ten kościół. Docieramy do Piazza Vittorio Emanuele, gdzie właśnie stoi kościół Santa Maria Assunta. Jak słychać, w pełni sezonu trudno tu o refleksyjną zadumę. Kościół zbudowany na pozostałościach pogańskiej świątyni został poświęcony w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku. Widoczna z placu dzwonnica pochodzi z tysiąc pięćsetnego roku i ma wysokość dwudziestu trzech metrów. Cały budynek układa się w kształcie łacińskiego krzyża. Surowa fasada zawiera w sobie elementy gotyckie z romańskimi motywami i barokowymi dekoracjami. Warto zatrzymać się przed wejściem i spojrzeć w górę, a potem już tylko pozostać pod wrażeniem wnętrza i koniecznie podziwiać kunszt malowideł stropowych.